Myśli kształtują twoje życie. Każdego dnia nasze życie toczy się w rytmie myśli. Przeciętny człowiek ma ich około sześćdziesięciu tysięcy dziennie. Większość z nich powtarza się, tworząc określone wzorce i nawyki mentalne. Te myśli mają moc, tworzą naszą rzeczywistość, wpływają na decyzje, kształtują nasze emocje i przekonania o sobie i świecie. Vex King od samego początku książki podkreśla jedną prostą, ale fundamentalną prawdę. To, jak myślisz, wpływa na to, jak się czujesz, a to, jak się czujesz, wpływa na to, jak działasz. A to, jak działasz, kształtuje twoje życie. To nie jest magia, to nie są czary. To naukowo udowodniona zależność. Nasze myśli tworzą określoną biochemię w mózgu i ciele. Negatywne myśli mogą wywołać stres, napięcie, zmęczenie i złość. Pozytywne uruchamiają mechanizmy regeneracji, spokoju, radości i odporności. Dlaczego to takie ważne? Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, że ich myśli są nawykowe. Nie są wynikiem świadomego wyboru, ale efektami dawnych przekonań, wpływu środowiska, mediów, rodziny. I choć możemy mieć wrażenie, że jesteśmy tacy już jesteśmy, prawda jest inna, możemy zmieniać swój sposób myślenia. To wymaga jednak uważności i praktyki, właśnie to podkreśla Vex King. Pozytywne myślenie to nie naiwność, to umiejętność obserwowania swoich myśli i kierowania ich w stronę, która nas wspiera. Myśli jako nasiona. Wyobraź sobie swój umysł jako ogród. Każda myśl to ziarenko. Jeśli sadzisz myśli pełne wdzięczności, nadziei, miłości, twój ogród rozkwita. Jeśli codziennie zasiewasz ziarenka lęku, urazy, braku zaufania, rosną chwasty, które zagłuszają światło i radość życia. Nie chodzi o to, żeby tłumić negatywne emocje. Chodzi o to, by być świadomym ich obecności i decydować, co z nimi zrobimy. Możesz przyjąć je, zrozumieć, a potem puścić wolno, zamiast pozwalać, by zakorzeniły się głęboko w twoim wnętrzu. Vex pisze: twoje myśli nie muszą być twoimi władcami. Możesz je obserwować, możesz je zmieniać. Masz wybór. Pozytywność to akt odwagi. W dzisiejszym świecie łatwiej jest być cynicznym niż pozytywnym. Media karmią nas negatywnymi informacjami. Społeczeństwo często bardziej reaguje na krytykę niż pochwałę. Bycie pozytywnym bywa wyśmiewane jako naiwność lub brak realizmu. Ale Vex King przekonuje, że prawdziwa pozytywność to odwaga. To zdolność dostrzegania światła, nawet gdy otacza nas ciemność. To nie jest udawanie, że wszystko jest dobrze, ale świadomy wybór, by nie ulegać rozpaczy. Bycie pozytywnym nie oznacza, że nie masz złych dni.
Oznacza, że nie pozwalasz złym dniom definiować twojego życia. Przekonania. Ukryte fundamenty. Twoje przekonania to system operacyjny, na którym działa twoje myślenie. Jeśli wierzysz, że świat jest niebezpieczny, będziesz interpretować każde wydarzenie przez pryzmat lęku. Jeśli wierzysz, że nie zasługujesz na szczęście, będziesz odrzucać dobre okazje. Czasem wystarczy jedna myśl: nie dam rady. Zawsze tak mam. Nigdy mi się nie udaje. Te myśli wbijają się w umysł jak kolce, ale tak samo możesz wybrać inne. Robię co mogę. Jestem w procesie zmiany. Każdy dzień daje nową szansę. Pozytywne myślenie zaczyna się od zmiany przekonań, a ta zaczyna się od jednego pytania. Czy ta myśl mnie wspiera? Świadome kształtowanie rzeczywistości. Vex King uczy, że jednym z najważniejszych kroków w kierunku lepszego życia jest zrozumienie mocy, jaką mamy w sobie. Nasze myśli nie są tylko ulotnymi impulsami, one działają jak filtr, przez który widzimy świat, jak magnes, który przyciąga doświadczenia i jak kompas, który prowadzi nas ku przyszłości. Twoja energia mówi przed tobą, autor pisze. Twoja energia dociera do pomieszczenia, zanim ty sam zdążysz coś powiedzieć. To oznacza, że nasze wibracje, czyli połączenie naszych emocji, myśli i nastawienia, są odczuwalne przez innych. Ludzie często instynktownie wiedzą, czy jesteś osobą pełną światła i spokoju, czy nosisz w sobie napięcie, frustrację, smutek. Z tego powodu Vex zachęca, by nie tylko się myśleć pozytywnie, ale by żyć pozytywnie, promieniować dobrocią, spokojem, empatią. To właśnie ta energia przyciąga dobre doświadczenia i ludzi. Zmień pytania, jakie sobie zadajesz. Zamiast pytać, bo pa, dlaczego zawsze mi się nie udaje? Zacznij pytać, czego mogę się nauczyć z tej sytuacji? Jak mogę spojrzeć na to inaczej? Co dobrego może z tego wyniknąć? To, jakie pytania sobie zadajemy, wpływa na to, jakich odpowiedzi szuka nasz umysł. A mózg jest jak Google, znajdzie to, o co go zapytasz. Jeśli pytasz o to, co jest źle, znajdzie problem. Jeśli pytasz o to, co możesz poprawić, znajdziesz rozwiązanie. Vex nazywa to mentalną alchemią, sztuką zamiany myśli sabotujących w myśli wspierające. Obserwacja myśli. Vex King proponuje praktykę, którą można porównać do medytacyjnego treningu uważności. Obserwuj swoje myśli jak chmury na niebie. Nie jesteś swoimi myślami. Możesz je zauważyć, nazwać i nie utożsamiać się z nimi. To ogromny przełom, kiedy zamiast reagować automatycznie zaczynasz widzieć: o, ta myśl znów się pojawiła. Czy chcę za nią podążać? To jakbyś dostał a pilota do własnego umysłu i nauczyła się przełączać kanały. Zamiast utknąć na kanale lęk i porażki, możesz wybrać patat spokój i możliwości. To wymaga ćwiczenia, ale każdy może się tego nauczyć.
Praktyka codziennej pozytywności. Pozytywne myślenie nie jest czasem jednorazowym zrywem. To styl życia, który opiera się na codziennej pracy z własnym wnętrzem. Oto kilka technik, które poleca Vex King. Afirmacje, powtarzanie pozytywnych stwierdzeń, które wzmacniają nasze poczucie wartości. Na przykład jestem wystarczający, zasługuję na szczęście, mogę stworzyć dobre życie. Dziennik wdzięczności, codzienne zapisywanie trzech rzeczy, za które jesteś wdzięczny. A. Nawet w najtrudniejszych chwilach można znaleźć coś pozytywnego, promień słońca, czyjś uśmiech, własny oddech. Wdzięczność zmienia perspektywę z braku na obfitość. Pozytywna wizualizacja. Zamknij oczy i wyobraź sobie siebie, jak osiągasz cele, żyjesz z lekkością, jesteś otoczony a dobrymi ludźmi. Mózg nie rozróżnia wyobrażenia od rzeczywistości, tworzy odpowiednie emocje i wzorce, które potem urzeczywistniasz. Świadomość słów, to co mówisz do innych i do siebie, jest jak zaklęcie. Słowa mają wibracje, wpływają na twój nastrój, twoją pewność siebie i twoje relacje. Zamiast mówić, jestem głupi, a to nie dla mnie, nie umiem tego, możesz powiedzieć, uczę się tego. To dla mnie nowe, ale możliwe. Zasługuję na dobre rzeczy. Jak mówi Vex, zmieniając język, zmieniasz swoją rzeczywistość. Twoje środowisko, twoja energia. Vex King podkreśla ogromne znaczenie otoczenia, w jakim funkcjonujesz. To nie tylko ludzie, ale również miejsca, informacje, styl życia, a nawet twoje media społecznościowe. Każde z tych źródeł wpływa na twoją wibrację, albo ją podnosi, albo zaniża. Ludzie. Przebywanie z osobami narzekającymi, krytykującymi, toksycznymi sprawia, że twój poziom energii spada. To jakbyś codziennie oddychał, a powietrzem pełnym smogu z czasem czujesz się słabszy, a bardziej przygnębiony, a zagubiony, a z drugiej strony obecność ludzi życzliwych, pozytywnych, wspierających działa jak światło. Takie osoby są jak baterie, ich obecność ładuje cię dobrem. Vex zachęca, byś miał, a odwagę ograniczyć kontakt z tymi, którzy cię ściągają w dół, nawet jeśli są blisko. Szacunek do siebie oznacza również stawianie granic. Miejsca twój dom, pokój, biuro powinny być przestrzenią spokoju, harmonii i inspiracji. Vex radzi zadbać o porządek, światło, zapachy, dźwięki, wszystko, co pomaga ci poczuć się lepiej. Czasem wystarczy zmiana dekoracji, dodanie rośliny, świecy, muzyki, by zmieniła się energia całego pomieszczenia. A z nią twój nastrój.
Cyfrowy detoks. Internet może być źródłem wiedzy i inspiracji, ale również porównywania, krytyki i rozproszenia. Wex zaleca regularne odpoczynki od mediów społecznościowych, świadome filtrowanie treści i obserwowanie, jak dane konta wpływają na Twoją energię. Zasada. Jeśli coś Cię dołuje, stresuje, irytuje, usuń, przestań obserwować, ogranicz. Pozytywność to nie naiwność. Częstym zarzutem wobec idei pozytywnego myślenia jest to, że ignoruje ona realne problemy. Wex się z tym nie zgadza. Pozytywne myślenie nie oznacza udawania, że nie ma problemów. Oznacza wybór. Zamiast się poddać, szukać możliwości, zamiast się bać, znaleźć odwagę, zamiast krytykować siebie, zrozumieć i wspierać się. To aktywny sposób życia, który wymaga dyscypliny, świadomości i siły. Wewnętrzna praca Wex pisze, że najtrudniejsza część drogi do pozytywności to praca ze swoimi przekonaniami. Wiele z nich powstało w dzieciństwie często nieświadomie. Na przykład muszę być idealny, a żeby zasłużyć na miłość. Nie mogę ufać ludziom. Szczęście jest tylko dla innych. Zmiana przekonań to proces wymaga uważności, uznania, że coś w nas działa destrukcyjnie i decyzji, by to przeprogramować. Wex pokazuje, że możemy być architektami własnych myśli. Duchowość jako droga do spokoju. Choć książka Wexa nie jest religijna, ma silny wymiar duchowy. Autor wierzy, że jesteśmy czymś więcej niż ciałem i że istnieje wyższa inteligencja, czy nazwiesz ją wszechświatem, Bogiem, energią, która wspiera cię w drodze. Wex zachęca do medytacji jako narzędzia kontaktu z wewnętrzną ciszą, modlitwy lub intencji jako wyrażenia zaufania, słuchania intuicji jako prowadzenia z głębi. Spokój wewnętrzny jest największą siłą, kiedy go osiągniesz. Nic z zewnątrz nie może cię wytrącić z równowagi. Pozytywne myślenie według Vexa Kinga to nie chwilowa technika poprawy humoru. To droga życiowa polegająca na świadomym wyborze myśli, pielęgnowaniu dobrych emocji, budowaniu relacji i przestrzeni, które ci służą, rozwijaniu miłości do siebie, zaufaniu do życia i siebie. Nie chodzi o perfekcję, lecz o postęp. Każdy krok w stronę światła, spokoju i dobra jest krokiem ku lepszemu życiu.